Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Malgorzata Kospin i bardzo się cieszę, że dzisiaj ze mną jesteście. Dzisiaj opowiemy sobie o tym, po co szkolenia. No właśnie, po co tak naprawdę się szkolić? O tym w dzisiejszym filmie, zatem zapraszam do oglądania do samego końca. A już teraz także zapraszam Cię, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to po prostu wciśnij guziczek subskrybuj, obok niego jest dzwoneczek, także wciśnij na dzwoneczek, a będziesz bezpłatnie dostawał powiadomienia, informacje o tym, że nowy film pojawił się na moim kanale. A my już przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka. Po co szkolenia? Szkolenia, pierwsza zasada i pierwsza odpowiedź na to, po co są szkolenia potrzebne, to przede wszystkim po to, że z naszego chaosu, który mamy często w głowie, chaosu, który mamy w myślach, chaosu, który mamy w postępowaniu, nagle tworzy się z tego chaosu struktura. To wszystko się układa, tak w cudzysłowie układa w głowie. My sobie układamy to wszystko, co przeżywamy na co dzień właśnie podczas szkoleń, poprzez to, że słyszymy od osoby prowadzącej, że to czy tamto wydarzenie to jest rzecz normalna w naszej pracy chociażby i jesteśmy w stanie to sobie włożyć na odpowiednią półkę. Stąd też szkolenia przede wszystkim są po to, żeby poukładać sobie swoją wiedzę, swoje doświadczenie, poukładać sobie w głowie swoje przeżycia. Zatem myślę, że jest to bardzo ważne, takie właśnie poukładanie. Kolejna rzecz to zdobycie czegoś. Co my możemy zdobyć na szkoleniach? Oczywiście na szkoleniach zdobywamy nowe informacje, umiejętności. Jeżeli są to szkolenia stacjonarne, znajomości możemy nowe zdobyć. Zatem zobaczcie, aż trzy rzeczy nowe, które możemy zdobyć podczas właśnie szkolenia. Jeżeli są to szkolenia online, To jak najbardziej możemy zdobyć wiedzę, informacje, jeszcze przy okazji w wygodnym miejscu dla siebie możemy się dokształcić, możemy nie dość, że tylko poukładać swoją wiedzę, to jeszcze zdobyć wiedzę nową, która może jeszcze bardziej ustrukturyzuje to, w jaki sposób pracujemy. Kolejna rzecz to nowe, właśnie już o tym wspomniałam, nowe umiejętności. Jedno to wiedza, czyli na poziomie wiedzy zdobywamy pewne informacje, że dajmy na to tak czy inaczej przebiega choroba Alzheimera. Nowe umiejętności to może być na przykład podczas szkolenia przećwiczenie sobie, jak komunikować się z osobą chorą na Alzheimera. I to jest nowa umiejętność, którą możemy nabyć właśnie poprzez szkolenie. Uwaga, uwaga, bo kolejny punkt to stare umiejętności. O co w tym tak naprawdę chodzi? Ano o to, że my bardzo często bardzo dużo rzeczy wiemy. My jesteśmy takimi skarbnicami wiedzy, doświadczenia i umiejętności. Chodzi tylko o to, że w trakcie naszej pracy my bardzo często o niektórych rzeczach zapominamy. No coś kiedyś przeżyliśmy, ale to nam wypadło jakoś z głowy. Coś kiedyś usłyszeliśmy, ale już teraz nie pamiętamy dokładnie, co to było. Poprzez szkolenie my tak naprawdę sobie przypominamy niektóre rzeczy. Poprzez szkolenie, poprzez to, co wypowiada osoba prowadząca szkolenie, właśnie możemy mieć takiego pewnego rodzaju refleksję. Rzeczywiście, u mnie było podobnie. Rzeczywiście w mojej placówce też była taka osoba. Rzeczywiście taka sytuacja też miała miejsce. I od razu za tymi myślami idą nasze rozwiązania. A, wtedy sobie poradziłem tak czy inaczej. A, wtedy zrobiłem to czy tamto. I zobaczcie, my możemy odwoływać się tak naprawdę do sytuacji, które już były kiedyś. Może dzisiaj stoimy przed podobną sytuacją, przed podobną trudnością, ale zapomnieliśmy o tym, co było kiedyś. Poprzez szkolenie możemy sobie przypomnieć, trochę właśnie poukładać. Może jeszcze ktoś nam podpowie jeszcze jakieś kilka wskazówek zdobędziemy i sytuację trudną dla nas dziś możemy rozwiązać przy niskim nakładzie emocjonalnym.
I ostatnia rzecz, jaką możemy zdobyć na szkoleniach, uwaga, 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 jest to doświadczenie. Jak możemy zdobyć doświadczenie poprzez szkolenia? Jest to możliwe. Pamiętam, jak taka starsza już pielęgniarka opowiadała mi, że właśnie Gosia, wiesz, pomyśl sobie, jak przeczytasz bardzo dużo książek, jak porozmawiasz z bardzo dużą liczbą osób, to zobacz, ile możesz zdobyć doświadczenia. Doświadczenia nie musimy zdobywać tylko i wyłącznie przez swoje własne doświadczenie, przez swoje życie. Doświadczeni możemy być doświadczeniem drugiej osoby, doświadczeniem innych osób, doświadczeniem tego, co przeczytaliśmy, co usłyszeliśmy. Zatem doświadczenie podczas szkoleń jest niezmiernie istotne i możemy je właśnie zdobyć dzięki temu, że w takich szkoleniach uczestniczymy. Zatem zachęcam Ciebie do tego, żeby sobie dzisiaj pomyśleć trochę, czy właśnie w taki sposób podchodziłem dotychczas do szkoleń, czy rzeczywiście miałem wrażenie, że układają mi się niektóre rzeczy, czy miałem poczucie, że zdobywam nowe informacje, zdobywam nowe umiejętności, ale też umiejętności, o których może zapomniałem, zapomniałam, wydobywają się po raz kolejny. Czy miałem świadomość także nad tym, że mogę zdobyć nowe doświadczenie? Zapraszam Cię dzisiaj właśnie do takich rozmyślań o tym, w jakich szkoleniach uczestniczyliśmy, jak do nich podchodziliśmy. Ja oczywiście zachęcam Cię także do odwiedzenia moich szkoleń i do zobaczenia, co ja mam w ofercie szkoleniowej. Obecnie możesz znaleźć na mojej stronie Akademia Czas Seniora różnorodne szkolenia, które być może będą właśnie skierowane do Ciebie. Dziękuję za to, że wysłuchałeś mnie do samego końca. Życzę Ci pięknego dnia i dużo uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość, na radość, na naprawdę dobre życie. Tego właśnie dobrego życia Ci życzę i zapraszam raz jeszcze do subskrypcji, wciśnięcia na dzwoneczek i widzimy się w następnym filmie. Pa!